Dwudziesta ósma edycja wyróżnienia Dolnośląski Klucz Sukcesu dwa tysiące dwudziesty czwarty rok.
Dzisiejszą galę uświetnią występy kameralnego chóru Angelus pod batutą pani Barbary Szarejko-Nestor.
Amatemi ben mio, che se d'amarmi dolce vita mia, non vi, non vi mostrate pia, viverò, viverò, sconsolato, sol per amarvi, non essere amato, non vi, non vi mostrate pia, viverò, viverò, sconsolato, sol per amarvi, non essere Viva tutte le vezzose, viva tutte le vezzose, viva tutte le vezzose, donne amabili graziose, che non hanno crudeltà, che non hanno crudeltà. Viva tutte le vezzose, viva tutte le vezzose, viva tutte le vezzose, donne amabili graziose, che non hanno crudeltà, che non hanno crudeltà. Viva sempre, viva sempre, viva, viva, che da loro sol deriva la maggior felicità. Le vezzose, le vezzose, viva tutte le vezzose, donne amabili graziose, che non hanno crudeltà, che non hanno crudeltà.
Viva, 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 viva,
W drugiej części występ, wystąpi również znany już nam chór, który zaprezentuje utwory gospel. Będą to utwór z repertuaru Cynthii Nunn I Opened My Mouth i Traditional Gospel I'm Gonna Write w aranżacji Cindy Peters.
I open my mouth unto the Lord, and I won't turn back. I will go, I shall go, to see what the end's going to be.
I open my mouth unto the Lord, and I won't turn back. I will go, I shall go, to see what the end's going to be.
I open my mouth unto the Lord, and I won't turn. I will go
to see what the end's going to be.
I open my mouth unto the Lord, and I won't turn back. I will go, I shall go,
to see what the end's going to be.
I open my mouth unto the Lord. I open my mouth unto the Lord. I open my mouth unto the Lord, and I won't turn back. I will go, I shall go, I will go, I shall go,
I will go, I shall go, I will go, I shall go to see what the end's going to be.
I open my mouth unto the Lord, and I won't turn Won't turn back.
I open my mouth unto the
I will go, I shall go to see to see open my mouth unto the Lord, and I won't turn back. I will go, I shall go I shall go to see what the end's going to be. I open my mouth unto the Lord. I open my mouth unto the Lord, and I won't turn back. I will go, I shall go to see what the end's going to be.
Tu są wszyscy. On też jest.
I'm gonna ride, Ride in the chariot in the morning, Lord. I'm gonna ride, Ride in the chariot in the morning, Lord. I'm getting ready, I'm getting ready for the judgment day, my Lord, my Lord. I'm gonna ride, Ride in the chariot in the morning, Lord. I'm gonna ride, Ride in the chariot in the morning, Lord. I'm getting ready, I'm getting ready for the judgment day, my Lord, my Lord. Are you ready, my sister? Oh yeah. Are you ready for the journey? Oh yeah. Do you wanna see your Jesus? Oh yeah. I'm ready for the journey, yes, I'm ready to go.
I'm gonna ride,
Ride in the chariot in the morning, Lord.
I'm gonna ride,
Ride in the chariot in the morning, Lord.
I'm getting ready,
I'm getting ready for the judgment day, my Lord, my Lord.
I'm gonna ride,
Ride in the chariot in the morning, Lord.
I'm gonna ride,
Ride in the chariot in the morning, Lord.
I'm getting ready,
I'm getting ready for the judgment day, my Lord, my Lord. Are you ready, my brother?
Oh yeah.
Are you ready for the journey? Oh yeah. Do you want to see your Jesus? Oh yeah. I'm ready for the journey, yes, I'm ready to go.
I'm gonna ride,
Ride in the chariot in the morning, Lord.
I'm gonna ride,
Ride in the chariot in the morning, Lord.
I'm getting ready,
I'm getting ready for the judgment day, my Lord, my Lord.
I'm gonna ride,
Ride in the chariot in the morning, Lord.
I'm gonna ride,
Ride in the chariot in the morning, Lord.
I'm
I'm getting ready for Judgment Day. My Lord, my Lord.
W trzeciej części chór wykona pieśń ludową z Lubelszczyzny W moim ogródeczku w opracowaniu Tadeusza Szeligowskiego oraz na zakończenie utwór z repertuaru zespołu Eurythmics pod tytułem Sweet Dreams w opracowaniu Karola Makowskiego. Przed Państwem występ artystyczny kameralnego chóru Angelus.
W moim ogródeczku rośnie różyczka,
Rośnie różyczka.
Napój mi, Maniusiu, mego koniczka, koniczka, nie chcę, nie chcę, nie napoję, bo się
konia boję, bo się konia boję,
bo jeszcze młoda, bo młoda, nie chcę, nie chcę, nie napoję, bo się
konia boję, bo się konia boję,
bo jeszcze młoda.
W moim ogródeczku rośnie lelia,
Rośnie lelia.
Powiedz mi, Maniusiu, czy będziesz moja, czy moja, skądże, skądże ja mam wiedzieć i tobie, tobie powiedzieć, skądże ja mam wiedzieć, czy mnie mama da, czy mnie da, skądże, skądże ja mam wiedzieć i tobie, tobie powiedzieć, skądże ja mam wiedzieć, czy mnie mama da.
W moim ogródeczku rośnie rozmaryn,
Rośnie rozmaryn.
Powiedz mi, Maniusiu, kto cię omamił, omamił, oczka, oczka jasinkowe, bo się w moim, bo się w moim sercu tak zakochały, kochały, oczka, oczka jasinkowe, bo się w moim, bo się w moim sercu tak zakochały.
w moim sercu, w moim sercu,
Dudum, dum, dum, dudum, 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 dum, dum, dudum, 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 dum, dum, dudum, dudum, dum, dum, dudum,
Da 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 da
dudum,
Sweet dreams are made of this. Who am I to disagree? Travel the world and the seven seas. Everybody's looking for something. Some of them want to use you. Some of them want to get used by you. Some of them want to abuse you.
Da da da. Some of them want to be abused. Da da oh. Hold your head up, keep your head up, moving on. Hold your head up, moving on. Keep your head up, moving on. Hold your head up, moving on. Keep your head up, moving on. Hold your head up, moving on. Keep your head up.
Sweet dreams are made of these. Who am I to disagree? I travel the world and the seven seas. Everybody's looking for something.
Szanowni Państwo, Stowarzyszenie na Rzecz Promocji Dolnego Śląska przygotowało dla Państwa dzisiaj niespodziankę. Jest to ballada pod tytułem Ballada o Kobierzycach. Ballada powstała z pomysłu inicjatywy pana Ryszarda Chruścickiego, sekretarza Stowarzyszenia na Rzecz Pro... Stowarzyszenia na Rzecz Promocji Dolnego Śląska, a autorem tekstu i muzyki jest pan Bogusław Wojciech Maciaszek. Zapraszam, proszę się pokazać. Pan Bogusław Wojciech Maciaszek jest autorem, kompozytorem. Jest, urodził się na Podkarpaciu, ale wychowywał się na Dolnym Śląsku, by edukację ukończyć na Wydziale Filozoficzno-Humanistycznym Uniwersytetu Jagiellońskiego w Krakowie. Jest czynnym członkiem Związku Autorów Kompozytorów Rozrywkowych ZAKR. Przez wiele lat brał czynny udział w życiu artystycznym polskiej estrady jako kompozytor i pianista, będąc laureatem wielu nagród na ogólnopolskich festiwalach, a jako organizator życia kulturalnego współpracował z wieloma najwybitniejszymi polskimi artystami. Od lat dziewięćdziesiątych dwudziestego wieku do lat dwudziestych tego wieku związał swoją osobę i twórczość z Bieszczadami. Wydał cztery płyty pod wspólną nazwą Bieszczady, Bieszczadzkie Remedium, organizując równocześnie koncert pod nazwą Posłuchajcie o Bieszczadach. W dorobku ma również epizody kompozytorskie dla artystów śpiewających na rynku amerykańskim. Możliwość przedstawienia Państwu ballady o Kobierzycach w wykonaniu pani Lili Reszke z udziałem chóru kameralnego Angelus jest dla niego wielką radością, ale i niepokojem związanym z niepewnością, czy trafi w gusta mieszkańców Kobierzyc. Autor prosi o wyrozumiałość, mając nadzieję, że zostanie ona w Kobierzycach jak najdłużej.
Szanowni Państwo, z przyjemnością przedstawiamy wyjątkową artystkę, panią Lilę Reszkę, absolwentkę Akademii Muzycznej we Wrocławiu. Brawa. Której pasja do muzyki i sztuki rozkwita w różnych, w różnorodnych stylach, od popu przez soul, swing, aż po jazz. Wszechstronność muzyczna zaprowadziła ją na międzynarodowe sceny, między innymi do Bahrajnu, gdzie oczarowała publiczność swoim głosem. Do dziś uświetnia swoimi koncertami i wokalem różnorodne uroczystości artystyczne i firmowe. Jest autorką spektaklu teatralno-muzycznego Świat dziecka, baśń czy prawda, dżingla reklamowego oraz licznych tekstów i kompozycji, w tym unikatowej Kolendy Kobierzyckiej. Z powodzeniem tworzy własną muzykę, łącząc piękno słowa z głębią dźwięków. Obecnie dzieli się swoją wiedzą, ucząc innych śpiewu i gry na instrumentach, a także prowadząc zespoły wokalne. Jeden z nich już ma na koncie nagranie własnego singla Change Our Life, który możemy obejrzeć w mediach. Dodatkowo zajmuje się muzykoterapią dogłębnokomórkową, wykorzystując określone częstotliwości dźwięków do wspomagania zdrowia. Prowadzi również koncerty relaksacyjne, które łączą sztukę z terapią i pomagają słuchaczom osiągnąć głęboki stan odprężenia. Jej artystyczna dusza to świat pełen emocji, pasji i głębokiego przesłania. Zapraszamy do wysłuchania tej ballady.
Między Odrą a Górą Ślężą, gdzie Wrocław i okolice, leży perła Dolnego Śląska. Tą perłą są Kobierzyce. Do Kobierzyc przybył lud z nad Dunaju, osiedlając się tu od prawieków. Potem przyszli ludzie ze wschodu, zapatrzeni w piękno Sudetów. Kobierzyce to stolica gminy, nazwę wzięła od słowa kobierzec, a kobierzec to kwietny dywan i stąd ta nazwa się bierze. Kobierzyce rozwijają swoją siłę, pomnażając dzisiaj piękno i potęgę. Patrz, wójt w gminie znowu coś wymyślił, będzie musiał uroczyście przeciąć wstęgę. Kobierzyce to dziś gmina, jakich mało. Uśmiechnięci ludzie chodzą ulicami. Tutaj żyjesz, jakby ciągle było lato. Tutaj święcie zawsze między nami.
Barbara Szarejko-Nestor. To co, coś jeszcze?
Gminy godło to piastowski orzeł, dumnie czarny i w złoto ubrany. Zielony to węzeł bielański, czerwony to krzyż maltański. Tutaj dobro mieszka wśród ludzi, rosną nowe domy i ulice, nowe firmy i wielkie koncerny. Zamek Topacz ma swe tajemnice. Kobierzyce to gmina szczęśliwa, uśmiechniętych tu jest dziewczyn paka. Mają swoje sukcesy sportowe, to mistrz Polski gry w szczypiorniaka. Kobierzyce rozwijają swoją siłę, pomnażając dzisiaj piękno i potęgę. Patrz, wójt w gminie znowu coś wymyślił, będzie musiał uroczyście przeciąć wstęgę. Kobierzyce to dziś gmina na bogato, uśmiechnięci ludzie chodzą ulicami. Tutaj żyjesz, jakby ciągle było lato, tutaj szczęście zawsze chodzi między nami. Więc przyjedź tu, odwiedź, nie czekaj, Może znajdziesz tu miejsce do życia. Kobierzyce czekają na ciebie. Może znajdziesz tu coś do odkrycia. Więc przyjedź tu, odwiedź, nie czekaj. Może znajdziesz tu miejsce do życia. Kobierzyce czekają na ciebie. Może znajdziesz tu coś do odkrycia.
Na zakończenie to śpiew się sam przedstawi. Ja cię wyłonię? Ja jeszcze nie przedstawiam, jak się żegnasz, żegna się z Państwem Misiek, ty
Dziękuję bardzo. Dziękuję.
Ale zrobiło się nastrojowo. Rozumiem, że muszę oddać mikrofon.
No tak, trzeba coś powiedzieć, bo rzeczywiście Wrocław miał swoje tramwaje, a mamy też swoją <laughs> baladę piękną. Dziękuję za to, bo to wielka niespodzianka. Tomasz tutaj wymieniony, Topacz, musimy jakoś to wszystko ogarnąć, Tomek, nie wiem, co zrobimy. Także wielkie dzięki za, za tą kompozycję, wielkie dzięki za pomysł i wielkie dzięki za wspaniałe wykonanie. Będziemy puszczać teraz z, mikrof- z takich, z tych, z, z mikrofonów tutaj, z głośników mieszkańcom naszej gminy, żeby słyszeli, jak chodzą pięknie uśmiechnięci po ulicach Kobierzyc. Dzięki jeszcze raz.
No i tym naszym dziewczynom, które w ostatnim meczu wygrały z Lublinem wysoko, bo też było o tym i tutaj czekamy na tytuł mistrzowski, zauważyłeś, Tomek, prawda? Oczywiście. Panie wójcie, bardzo wspaniałe i wielkie słowa, chór fantastyczny, ale tutaj prosimy panią Barbarę Szarejko-Nestor, panią Lilę Reszkę i pana Bogusława Wojciecha Maciaszka do nas. Sekretarz jest czujny.
Wielkie brawa dla wykonawców i dla autora.
Szanowni Państwo, w siedemdziesiątym drugim roku zdawałem na Uniwersytet Wrocławski imieniem Bieruta. Nie dostałem się, dzięki temu skończyłem Uniwersytet Jagielloński. Ale jeszcze dwa miesiące temu nawet nie wiedziałem, że gmina Kobierzyce istnieje. I pan Ryszard Chruścicki mówił, nie wiesz, nie znasz? To ja ci przyślę no, materiały. I przysłał mi trzysta dwadzieścia stron materiałów o Kobierzycach i ja musiałem to w tych kilkunastu linijkach zmieścić. Jestem strasznie szczęśliwy, bo jestem na trzecim kluczu, ale ten jest fantastyczny, dlatego że jest właśnie w takim miejscu, który wart jest promocji.
Szczególnie w tych dzisiejszych smutnych czasach dla Dolnego Śląska i, i, i przez powódź. Ale bardzo serdecznie dziękuję Ryszardowi, że, że mnie do tego przymusił. No i tak jak tutaj prowadzący powiedzieli, chciałbym, żeby ta ballada u was zagościła na dłużej. Dziękuję serdecznie. No i dziękuję pani Lili i pani Barbarze za to, że pomogli, bo ja dzisiaj pierwszy raz usłyszałem w ogóle tę piosenkę na żywo, bo tak to wszystko internetowo żeśmy pracowali. Dziękuję wam, panie, serdecznie.
Chcielibyśmy bardzo, bardzo serdecznie podziękować Państwu. Byliście wspaniałą publicznością. Podziękować kapitule. Naprawdę wszystko było rewelacyjne, gdyby nie prowadzący, ale za to z góry przepraszam.
Bardzo dziękujemy gospodarzom uroczystości, panu wójtowi Piotrowi Kopciowi, zastępczyni Annie Dudarskiej, pani sekretarz gminy Kobierzyce Marii Wilk i pani dyrektor Kobierzyckiego Ośrodka Kultury Agnieszce Mizie, wszystkim partnerom oraz Urzędowi Marszałkowskiemu Województwa Dolnośląskiego za współorganizację dzisiejszej gali. Wielkie brawa, proszę Państwa.
Zapraszamy chór. I tutaj mam wyszczególniony, Maciek spojrzał na mnie znacząco. Zaprasza na wspólne zdjęcie wszystkich tegorocznych laureatów.